Witajcie moi drodzy na moim kanale. Z tej strony Sławek. Dzisiaj mamy dwudziesty pierwszy dzień września dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Mam akurat dzisiaj dzień wolny. No i wreszcie udało mi się wygospodarować trochę czasu, żeby wyskoczyć do tego lasu na chwilę. Nie będzie to dzisiaj wypad z noclegiem, bo jutro niestety muszę do pracy. <clears throat> Zresztą już chyba nie wiem, czy się pokuszę na jakikolwiek nocleg o tej porze roku, bo zaczynam mieć coraz poważniejsze problemy ze zdrowiem. He, film ten niejako zmotywowany został przez mojego znajomego, byłego wychowawcę mojego syna, który spotkał mnie w sklepie. Zawołał mnie do siebie, pokazuje mi telefon, wchodzi na YouTube i mówi: proszę pana, długo jeszcze mam czekać na następny film? No i panie Przemku, no, no niejako to również dla pana. Dzisiejszy wypad będzie generalnie omówieniem mojego najnowszego plecaka, który sobie zrobiłem i który mam ze sobą dzisiaj. Chcę wam go przedstawić oraz tam kilka takich luźnych temacików do obgadania. Plecak tutaj stoi na pniu. Właśnie znalazłem kolejne fajne miejsce na przyszłe biwaki, jakby coś. Także myślę, że ten teren, na którym byłem ostatnio, właśnie tutaj, to jest jeszcze głębiej w las niż te poprzednie. To będzie właśnie najlepsza okolica na następne biwaki. Teraz plecak założę na siebie, zało-, zamontuję aparat na statyw. Pokażę Wam, jak to wygląda na mnie. Zresztą na początku filmu będzie to widać, ale chcę Wam to pokazać jak najlepiej i zaraz biorę się do omawiania tematu.
Plecak ten ma taką samą konstrukcję jak moje poprzednie plecaki, chociaż dopiero teraz widzę pewien niedostatek, że tak powiem, się wyrażę w ten sposób. Mogłem to zrobić inaczej, no ale nie zrobiłem, trudno. Jest jak jest. Teraz już się nie da przerobić. A o co mi chodzi, to powiem za chwilę. Teraz tak. Plecy. Część od pleców i system nośny. Szelki takie same jak zwykle. Teraz starałem się jeszcze lepiej je wyprofilować, ale też coś nie wyszło, bo źle się układają. No trudno. Nie jestem fachowcem w dziedzinie szycia plecaków, ale jakoś tam sobie radzę z tym wszystkim. Tutaj jest też miejsce, że tak powiem, na usztywnienie części plecowej. Tu jest zwykły materiał elano bawełna, tak jak na mundury, tak jak koszulę, którą mam na sobie. E, tu mam zrobiony futerał na okulary, który nie do końca mi się udał, no ale jest jaki jest. Jest zrobiony w systemie takim, że można go zamocować haczykiem do D-ringu, tak jak tutaj, albo pod spodem są pasy na, na rzep i można go przypiąć do szelki albo do paska od spodni czy od plecaka. To tu już jest obojętne, nie? E, szelki, tak jak mówię, wyprofilowane, mniej więcej takie same jak, jak te poprzednie. Tu zrobiłem poprzek jeden pasek do montażu sprzętu, tutaj drugi. E, pas piersiowy jest z gwizdkiem i krzesiwem, bo tu jest krzesiwo awaryjne i gwizdek. To to jest pas, tu jest guma na rozciągnięcie, żeby ściągał potem e, przy chodzeniu, jak pracuje wszystko. E, pas biodrowy, tu jest kieszonka na suwak zamykana. Można wrzucić jakąś tam reklamówkę na śmieci czy coś takiego. Z drugiej strony jest zrobiona kieszonka na gumę. Tutaj ściągacz z gumy zrobiłem. W środku jest pojemnik z gazem. Tu mam dodatkowe wyposażenie, które też zrobiłem. Jest to taki pojemnik, koszyk, <laughs> można powiedzieć, na butelkę z wodą. To jest butelka jeden dwadzieścia pięć litra.
Zrobiony jak zrobiony, nosić można. Trzy taśmy w poziomie ściągane, butelka od pół litra do półtora litra w zasadzie można to nosić. Ściągnięte tu jest shock cordem, gumą, znaczy gumosznurkiem. Tutaj można to założyć na, na butelkę. Teraz jeśli chodzi o prezentację plecaka dalej, konstrukcja, tak jak mówię, taka sama jak poprzednio, czyli tu jest duża kieszeń, mniejsza kieszeń i dodatkowa kieszonka. Teraz wiem, że na przykład tę dodatkową kieszonkę mogłem uszyć nad tą mniejszą i ten plecak wyglądałby całkiem inaczej. A tak to tak strasznie dziwnie wisi z tyłu. To jest trochę, trochę pokraczny widok, no ale tak jak mówię, zrobiony już teraz, nie będę tego zmieniał. Z jednej strony zrobione są, zrobiona jest taka kieszeń z siatki. Kupiłem siatkę specjalnie na Allegro. Zrobiona jest kieszeń z siatki. Z drugiej strony kieszeń z materiału nieprzemakalnego, mocniejszego. Tu można włożyć na przykład statyw, pasy ściągające u góry, na dole, na, przy kieszeni. Z tyłu właśnie ta kieszonka D-ring, D-ring na zewnątrz i tu zrobiłem jeszcze sobie taki, widziałem to na AliExpress w chińskim portalu, zrobiłem sobie sam, miałem metalowy D-ring, można to w dowolne miejsce włożyć, gdzie się chce, jeżeli jest jakiś system mole. Tym razem taśmy są kupowane w Chinach, te akurat tutaj, żeby ta strona kamuflażowa od tyłu, żeby plecak był mniej widoczny. Tak samo jest tutaj. Tu jest wszyty rzep pięciocentymetrowej szerokości. Tak samo tu narzepka Poland. I tu zrobiłem takie z taśmy centymetrowej, takie uszy i tu jest włożony, wpleciony shock cord zielony. Tu można włożyć na przykład jakąś kurtkę, jak się idzie, czy, czy coś innego podpiąć. Tutaj już jakieś mocniejsze, cięższe rzeczy do, do podpięcia na, na taśmie. Jeżeli chodzi o bok, to też tradycyjnie system ten sam, co był w poprzednich plecakach. Dwa pionowe mocowania i poziome zrobiłem, znaczy pionowe nie są dwa, przepraszam, pionowe jest dookoła prawie plecaka, a poziome zrobiłem dwa.
Teraz trochę inaczej to rozpracowałem. Tu jest piła, tu jest pionowy. Tu są dwa poziomy, do których jest przypięty karabinek i futerał na piłę, pokrowiec. A tu zrobiłem od tego momentu, taśmę wszyłem dookoła przez górę. Tak samo tutaj jest i na drugą stronę przechodzi ta taśma. Tak samo jak i tu, jak i ta strona. Nie wiem, jaką plecak ma pojemność. Dla mnie to ważne nie jest. Jest duży na pewno i mieści mi się wszystko, co chciałbym zabrać, idąc na przykład do lasu. Tym razem starałem się go zrobić już tak naprawdę, naprawdę, naprawdę estetycznie. No niestety też nie zawsze to wychodzi. Tak jak mówię, sprzęt nie jest taki jak u zawodowych krawców, którzy trudnią się produkcją takich rzeczy normalnie na co dzień. Widzieliście, maszynę mam zwykłą do szycia, robioną w Chinach. A tu jeszcze pod spodem zrobiłem takie dodatkowe uszy. I taśma systemu M O L jest pod spodem też, tylko tu już jest mocniejsza. Na przykład tu można przypiąć śpiwór czy coś takiego, to już taśma musi być solidna, bo tu ta taśma to jest taśma bawełniana, jakaś parciana, tam tak naprawdę nie wiem, jaka to jest wytrzymałość tego. Tyle tylko, że jest to w kamuflażu, nie zielona. Jedyna taka zielona to jest właśnie ta ściągająca, no i ta to już musiałaby być mocna. Dobra, teraz zamontuję aparat na statywie i wyjmę wszystko, co mam dzisiaj ze sobą w plecaku i pokażę Wam podobnie jak była prezentacja mojego drugiego plecaka, który uszyłem. I tam niestety słabo to było widać na filmie. No, okularów wtedy nie wziąłem, nie sądziłem, że mi aparat nie sfokusuje. Sfokusował mi w niektórych miejscach, nie wszędzie. No teraz mam nadzieję będzie lepiej, bo okulary mam, to widzę. Także zobaczymy się za chwilę. Ja zacznę rozpakowywać plecak, poukładam wszystko co i jak i pokażę Wam plecak w środku, wszystkie komory i tak dalej, co tam się w nim mieści. Łosie wszy znowu zaczynają, no strzyżaki znaczy się. Znowu zaczynają. Na razie pojedyncze sztuki, ale czasem się coś przylepi. Dobra, wywalam wszystko z plecaka, porozdzielam to na poszczególne komory i pokażę Wam za chwilę, co się tutaj zmieściło. Tak, jeśli chodzi o wyposażenie dzisiejsze, no to jest to podstawowe wyposażenie na taki typowy biwak z hamakiem.
Czyli tu jest hamak, tu jest tarp, tu jest koc, ten mój, a pająki. Tutaj jest czapka do spania i baw zrobiony przeze mnie. Podkładka do siedzenia ewentualnie. Moje krzesełko leśne. Łopatka. Tutaj nowa maska, siat-, siatka maskująca, maska siatkująca. Siatka maskująca i ten mniejszy śpiwór z Biedronki. Ten duży też, ten większy się zmieści spokojnie. No i wziąłem ze sobą maczetę, dużo miejsca nie zajmuje w plecaku, z boku wsunięta i z głowy, tak? Teraz jeśli chodzi o żywienie, worek, tam jest kilka produktów, kubek do gotowania wody, do zaparzenia kawy lub herbaty, kartusz z gazem, kuchnia gazowa, palnik, konserwa, osłona do kuchenki gazowej i rękawice ochronne. No i tutaj jest ten właśnie uchwyt do butelki, tam koszyk, czy jak tam zwał, to zwał. Tu jest do przepuszczenia przez pas albo do zawieszenia karabinek. Tak wygląda. O, uchwyt, uchwyt do kamery to już poza, poza tematem, że tak powiem. Teraz jeśli chodzi o, o sam plecak. Jeśli chodzi o sam plecak. A no tutaj mam jeszcze apteczkę oczywiście ze sobą i rękawice. Drugie przypięte tym samym uchwytem z rzepem, co zawsze. Jeśli chodzi o plecak, plecak w środku, tu jest podszewka, tu jest kieszeń zrobiona na ewentualną karimatę z Bundeswehry. Tu jest kieszonka, w której schowany jest pokrowiec na cały plecak. Karabinek, taki haczyk do zapięcia sprzętu. Tu kieszonka zrobiona do włożenia jakichś drobnych przedmiotów. Tutaj jest kawałek z deringiem metalowym, karabinek i dwa gumosznurki, dwa kawałki. Tu z boku jest też kieszeń, tak jak w jednym z plecaków było wcześniej. I z drugiej strony druga kieszeń, też zasuwana na suwak. Nie jest to wielka kieszonka, ale coś tam się w nią zmieści i można to zabezpieczyć, żeby nie zginęło. Teraz tu w środku. Tu jest kieszeń też siatkowa, tylko inna siatka. Tu na przykład jest mały ręcznik włożony.
Tak jak widać, dezodorant na kleszcze. Tu jest kieszonka i jeszcze dwa uchwyty z gumy zrobione. Tym razem zmierzyłem deskę do krojenia, kieszonkę zrobiłem na deseczkę. Także to jest ta druga kieszeń. Tu nie ma nic nadzwyczajnego. W tym mieści się, powiedzmy, część jadalna, kuchnia i stołówka. Tu ostatnia ta mała kieszonka. No to tu jest kawałek sznurka. Tu jest piętnaście metrów parakordu. Tu jest kawałek dwadzieścia metrów drutu. Kupiłem to w Kauflandzie po pięć złotych. Dwa takie zwoje. Guma z dwoma haczykami do ewentualnie montażu plandeki. I tutaj jeszcze w małej kieszonce od, już od tej strony tylniej siekierka multitool i ewentualność jeszcze taki mocny, gruby, drewniany klips do bielizny, do prania. Można było ewentualnie coś na sznurku powiesić i przyczepić, żeby wiatr nie zabrał, a żeby wyschło. O, i to jest, i to jest cały plecak. Nic nadzwyczajnego. Tak jak mówię, mogłem tę kieszonkę ostatnią na dole, mogłem ją przyszyć tutaj zamiast tego rzepu i tej narzepki Poland. No ale, no ale, ale tak zrobiłem, jak zrobiłem. Byłby troszeczkę szczuplejszy plecaczek, a tak niestety wyszedł taki, jaki wyszedł. No. Tak jak mówię, taki system też się przydaje. Czasami coś dodatkowego zaczepić ze ścinków jakiejś tam taśmy i jeden D-ring metalowy i zrobione. O. Także tu jest taka, taka sprawa, jeśli chodzi o plecak. Z nowych rzeczy, z nowych, nie z nowych, bo ta siatka to była już, jak robiłem recenzję tego swojego pierwszego plecaka, który odesłał mi Ukrainiec Sergiej, to ta siatka wisiała w domu, żeby nie pokazywać wszystkiego, co w segmencie, żebyście nie widzieli. A, i nowy mam gwizdek kupiony w Biedronce z kompasem i termometrem. Głośny, nie powiem, nie będę tu gwizdał w lesie, żeby ludzi nie popłoszyć, co na grzybach chodzą. Mam nadzieję, że w pobliżu nikogo za bardzo nie ma. No i czapka, czapeczka też Dawno kupiona w Biedronce. Kupiłem dwie wtedy, była promocja, druga pięćdziesiąt procent taniej. Wziąłem czarną i w kamuflażu. I o dziwo, to nie jest Made in China, tylko Made in Pakistan. Polski kamuflaż, czapka, ale w Pakistanie szyte. Tak. No okulary. Tu okulary, tam jakieś kolejne moje okulary, tak? I to jeżeli chodzi o dzisiejszy temat sprzętowy, to jest wszystko. A, no piła, piła jest ta sama, co była ostatnio. Tutaj się nie zmienia. Piła z ogrodniczego, znaczy z budowlanego, ze stoiska ogrodniczego. Bardzo ostra, bardzo fajna piła. Miejsce, miejsce nowe znalazłem pod następne biwaki, tak jak mówiłem. Dzisiaj nie będę tu nic gotował, nic przyrządzał, nawet kawy ani herbaty. Plecak za chwilę spakuję z powrotem. Będę, będę niedługo wracał do domu. No ale jeszcze chwilę Wam opowiem ewentualnie o jakichś tam swoich własnych spostrzeżeniach, rozmyśleniach, bo kilka rzeczy mi się ostatnio tak nasunęło, oglądając filmy innych i trochę też, że tak powiem, czując się winny w stosunku do Was. Może nie o to chodzi, żeby się tłumaczyć i tam wywlekać swoje prywatne sprawy na publicznym forum, ale, ale chciałbym się może trochę pousprawiedliwiać, żebyście wiedzieli, co jest grane, żebym nie, nie musiał się potem w komentarzach tłumaczyć, a dlaczego, a co, a jak i tak dalej. No ale to za chwilę zwinę materiał, tutaj to, co mam, wyposażenie i, i do Was wracam. Tak jak mówiłem, ostatnio trochę mi się nie układały sytu- sprawy, sytuacje. Planowałem dawno przynajmniej taki właśnie krótki wypad do lasu, żeby cokolwiek było, niekoniecznie nocleg, ale niestety się nie udawało. Tak jak już pisałem kiedyś tam u chyba Centuriona w komentarzu pod filmem, zaczynam mieć kłopoty ze zdrowiem. No tam powiedzmy ten PESEL jest nieubłagalny i najczęstszą przyczyną chorób jest właśnie PESEL niestety. Albo tryb życia, czy rodzaj wykonywanej pracy, różnie to jest. Staram się dbać o zdrowie jak mogę.
Ale no niestety, nieraz jak to się mówi, siła wyższa i nie zawsze się uda. trzeciego lipca poszedłem do lekarza, bo miałem straszny ból tutaj w kolanie. No lekarz mi zdiagnozował jakąś tam torbiel podkolanową i wystawił skierowanie do ortopedy. U ortopedy byłem wczoraj, dopiero dwudziestego września. Taka jest niestety u nas obsługa, jeśli chodzi o służbę zdrowia. Później, miesiąc później, trzeciego sierpnia, poszedłem znów do lekarza, bo boli ręka i to tutaj w barku. Tym razem wysłał mnie na prześwietlenie, na rentgena. Na rentgenie wyszły tam jakieś zmiany zwyrodnieniowe, jakieś torbiele i cudawianki, jakieś tam cechy konfliktu, ograniczona ruchowość ręki. Także nie jest, nie jest to przyjemna sprawa. No wczoraj pani doktor była na tyle uprzejma, że załatwiła mi obydwa te tematy, czyli kolano i bark. Chociaż zarejestrować od razu mnie nie chciano do ortopedy na dwie sprawy, tylko najpierw z kolanem, dopiero później z barkiem. No i pani, pani doktor ortopeda skierowała mnie na fizjoterapię, żebym się zarejestrował. Poszedłem do poradni fizjoterapii. Zgadnijcie, w szpitalu wojewódzkim w Łomży. Na kiedy najbliższy wolny termin, jak się nie ma grupy inwalidzkiej? Listopad dwa tysiące dwudziesty czwarty. Tak, kochani, nie przesłyszeliście się. Listopad przyszłego roku, czyli rok i dwa miesiące. Czekać na ćwiczenia, na fizjoterapię. Do tego momentu to już może być pozamiatane, więc stwierdziłem, że chyba sam sobie zacznę fizjoterapię robić i oprócz tego, że w pracy ciężko pracuję, myjąc samochody ciężarowe, przygotowując pod maszynę ręcznie, no to trzeba będzie jeszcze w domu jakieś tam dodatkowe ćwiczenia wprowadzić i już. Z nogą problemów póki co nie mam. Brałem leki przeciwbólowe i można powiedzieć, że samo się wyleczyło. Chociaż pani doktor powiedziała, że może się to przypominać od czasu do czasu, bo jest to taka dolegliwość, co do której jeszcze lekarze dokładnie sami nie wiedzą, jak to się odbywa. No ale to mniejsza o to. I tak właśnie miało być ciekawie, wyszło inaczej ciekawie, no ale co zrobić. W sierpniu byłem na urlopie z rodziną. Pojechaliśmy tam w moje rodzinne strony w okolice Łodzi. Miałem okazję poznać osobiście Szymona z kanału Leśny Relaks i jego żonę.
Serdeczne pozdrowienia dla Was, Szymuś. Spędziliśmy tam jeden dzień w Łodzi w towarzystwie <laughs> przeuroczych <laughs> państwa. Nie powiem z nazwiska, niektórzy pewnie znają. Nie, nie było ustalane, czy mogę podawać nazwisko, czy nie. Także Szymon i jego żona wspaniali ludzie. Przyjęli nas polską gościnnością. <laughs> Bardzo serdecznie dziękujemy jeszcze raz. Mówię, jedenastego września też miałem wolne. Wybierałem się do lasu jedenastego września. Niestety przyjechali panowie z zakładu energetycznego zabrać licznik prądu, ponieważ ostatni rachunek, jaki przyszedł w sierpniu, o, przyprawił mnie o palpitację serca. Normalnie mam sto trzydzieści parę złotych co miesiąc do zapłaty. Tym razem pierwszy miesiąc wyrównanie rachunek prawie sześćset złotych. Wskazania licznika sto procent wyższe niż za ostatnie pół roku, więc zgłosiłem licznik do badania laboratoryjnego. Panowie przyjechali, licznik zabrali, no ale pff, i jak to się mówi, dzień minął. Później tam trochę inne sprawy. Następny dzień wolny, też się wybierałem, <laughs> ale telefon, no niestety sprawa położona. No i wczoraj, tak jak mówię, wizyta u, eh, u ortopedy. Dzisiaj rano mieli być hydraulicy ze spółdzielni. Umówiona godzina między dziesiątą a dziesiątą trzydzieści. O jedenastej dwadzieścia dzwonię do spółdzielni, co z ekipą. Pani niestety nie wie, o czym mówię, chociaż zapisywała. No tak, tak to widzicie, w życiu jest. Nie zawsze jest tak, jakby się chciało. Najważniejsze, że już jestem tutaj w lesie, że mogę te parę słów do Was powiedzieć. Także jeśli chodzi o, o nieobecność na kanale, to najmocniej przepraszam. Obiecuję poprawę. Nie ściskam tam z tyłu ręki i palców nie krzyżuję w amerykańskim stylu. Obiecuję poprawę. Jak coś będę mógł, oczywiście będę robił albo z domu, albo z lasu jakieś krótkie filmiki. Jest trochę nowych rzeczy, tam nie, nie jest tego dużo. Może nagram coś z domu dodatkowo jeszcze, jakiś tam uzupełniający filmik. Zobaczymy, jeszcze nic nie zdradzam. Na razie, tak jak mówię, plecak. Plecak wygląda dobrze. Myślę, że jest to najlepszy z plecaków, który do tej pory uszyłem, ale jest to już chyba piąty w kolejności. Teraz może jeszcze jakiś taki malutki plecak do pracy, żeby kanapki wziąć do, do pracy i podstawowe rzeczy, dokumenty i tak dalej. Zobaczę jeszcze, pomyślę, troszkę materiału mi zostało, także może coś z tego będzie.
No, na ten moment chyba będzie wszystko. Także nie martwcie się, no jakoś radzę sobie z tym wszystkim. Tak jak Piotr Centurion, którego też pozdrawiam, bo też narzeka, ubolewa strasznie nad swoim zdrowiem. Piotruś, nie jesteś sam, nie przejmuj się, <laughs> łączę się z tobą w bólu, kolego. Także spokojna głowa. Chciałem powiedzieć potargana, ale przecież ty nie masz potarganej, więc spokojna głowa. Wszystko będzie dobrze, nie poddawaj się. Ja też się nie poddaję. Prawa strona, tak jak mówię, bark, kolano, teraz tu jeszcze w łokciu jakiś guz mi wyszedł, też nie wiadomo od czego, czy to jest od nadwyrężenia, czy od czego, no nie wiem, ja się nie przepracowuję raczej, staram się pracować uczciwie, ale stachanowcem nie jestem, trzysta procent normy nie zamierzam robić. Póki co sytuacja jest jaka jest. Na dzień dzisiejszy to tyle. Zbieram wszystko, bo jeszcze mi tam została ta jedna podkładka pod, pod plecak. Godzina jest w tej chwili czternasta pięć, także zbieram się do domu. Na tym będę kończył. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Zdrowia życzę przede wszystkim, bo zdrowie jest najważniejsze. Także jeszcze raz wszystkiego dobrego, dużo zdrowia dla Was wszystkich i do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się. Cześć.